Nad K2 zbliża się okno pogodowe, co oznacza, że himalaiści będą próbowali zdobyć szczyt. Wśród nich jest Magdalena Gorzkowska, która ostatnio podała w swoich social mediach plan ataku szczytowego. Jednak nie tylko ona jest chętna na zdobycie wierzchołka najwyższej góry w Karakorum. 2 lutego Polka w krótkim filmie poinformowała, że jej wyprawa rusza na szczyt K2. Plan Seven Summit Treks zakłada, że we wtorek wspinacze mieli dotrzeć do obozu pierwszego, w środę do obozu drugiego, a w czwartek do obozu trzeciego. Po dotarciu do trójki zaplanowany jest kilkugodzinny odpoczynek, a następnie rozpocznie się atak szczytowy. Obóz czwarty ma zostać pominięty, a himalaiści mają stanąć na wierzchołku w piątek. Według Dawy Sherpy jest to ostatni dzień okna pogodowego. Później pojawią się silne wiatry, które uniemożliwią zdobycie K2. Obecnie Gorzkowska znajduje się w obozie drugim na wysokości 6550 metrów nad poziomem morza. Oczywiście nie tylko Polka marzy o wejściu na szczyt najgroźniejszej góry świata. Właśnie na ekranie powinna pojawić się aktualizacja dotycząca postępu poszczególnych wypraw, które znajdują się obecnie na K2. Źródło to strona Everest Today, do której link znajdziecie w opisie. To tyle z dzisiejszej aktualizacji postępów na K2. Trwające okno pogodowe może być ostatnim w tym sezonie zimowym, dlatego wielu wspinaczy ruszyło w kierunku szczytu. Wszystkim życzę powodzenia i bezpiecznego powrotu do bazy. A Was zachęcam do subskrybowania, aby nie ominęły Was kolejne górskie aktualizacje. Trzymajcie się i do usłyszenia.